Witam w kolejnym odcinku na kanale Niemiły Facet. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, co się stanie, kiedy mężczyzna zacznie wychodzić z syndromu miłego faceta. Oczywiście jest to proces. Nie staje się to z dnia na dzień. Ale kiedy zaczniemy wychodzić z syndromu miłego faceta, to zaczniemy zaobserwowywać bardzo dużo pozytywnych zmian w naszym życiu. Numer 1. Będziemy przede wszystkim bliżej siebie. Będziemy bliżej rozpoznawali swoje potrzeby. Będziemy bardziej podążali swoją drogą. Będziemy potrafili postawić granice. Przede wszystkim granice. Bardzo często te granice są naginane przez innych ludzi, dlatego że miły facet nie potrafi stawiać granic, albo stawia, ale ich po prostu nie trzyma. I teraz właśnie kiedy zaczniemy wychodzić z tego syndromu, to nagle będziemy bardziej pewni siebie przede wszystkim. Nasze poczucie wartości wzrośnie. Będziemy obserwowali w każdej dziedzinie naszego życia zmianę. Czy to chodzi nawet o sylwetkę, będziemy bardziej zaangażowani na przykład w trening, będziemy bardziej zaangażowani w dietę. Dlaczego? Dlatego, że kiedy wychodzisz z syndromu miłego faceta, czyli ściągasz tak zwaną maskę miłego faceta, zmienia się twój paradygmat miłego faceta, to zaczynasz przede wszystkim bardziej kochać siebie. A kiedy kochasz siebie, to będziesz mniej na przykład spożywał alkoholu, będziesz bardziej właśnie inwestował w siebie, w swoje zdrowie, dlatego że będziesz cenił i kochał siebie. I kolejna sprawa, finanse. Również poprawią się twoje finanse, bo jak wiemy, jeśli chodzi o finanse, bardzo właśnie dużo zależy od miłości do nas samych. Nie chodzi tu o żaden egoizm, jak niektórzy piszą, to jest po prostu zdrowy egoizm, czyli po prostu miłość do siebie. Dbam o swoje potrzeby. I kiedy zaczniemy dbać o siebie, nagle te finanse czy klienci zaczną do nas napływać, dlatego że zaczniemy odblokowywać właśnie swoje blokady. I tak mniej więcej to wygląda. Niedługo nagram dłuższy film, to jest tylko tak w skrócie. Również poprawią się nasze relacje z innymi ludźmi. Dlatego, że kiedy staniesz się autentyczny, autentyczny dla siebie, automatycznie staniesz się bardziej autentyczny dla ludzi dookoła. Ludzie będą bardziej cię szanować, dlatego że ty będziesz bardziej szanował siebie.